Aby natychmiast uruchomić nawadnianie, przesuń pokrętło na nawadnianie ręczne i za pomocą przycisków minus plus ustaw czas działania. Przytrzymaj przycisk strzałki w prawo, by przeprowadzić test ręcznego nawadniania sekcji. Aby uruchomić pojedynczą sekcję, przesuń pokrętło na nawadnianie ręczne i wciśnij przycisk strzałki w prawo, by wyświetlić ekran ręcznego nawadniania sekcji. Następnie za pomocą przycisków minus plus ustaw czas działania. Przytrzymaj strzałkę w prawo lub przesuń pokrętło na auto, by uruchomić wybraną sekcję. Aby uruchomić pojedynczy program, przesuń pokrętło na auto i wciśnij wybór programu, by wybrać właściwy program. Przytrzymaj strzałkę w prawo, by uruchomić wybrany program. Podczas nawadniania ręcznego na ekranie miga symbol systemu zraszania. Pokazany jest też numer aktywnej sekcji i pozostały czas działania. Aby anulować nawadnianie ręczne, przesuń pokrętło na wyłącz, off, na 3 sekundy, aż na ekranie pojawi się komunikat o wyłączeniu.